Cześć, cześć, witajcie, tu Ewa Kreatywnie. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać y, małe zakupy, jakie zrobiłam u Artemisji, y, czyli Euniki Jedynak. Y, I y, mam małą niespodziankę od Ushi y, z kanału Ushilandia. Y, linki do obu dziewczyn będą w opisie. Y, zacznę może od y, tego małego prezentu. Y, Ushi robiła na swoim kanale y, zabawę y, i y, bardzo się cieszę, że, że ja byłam również tak jakby wyróżniona takim małym prezentem. Dostałam, słuchajcie, z wykrojnik dla Ciebie z Rosjoul. Na pewno wiecie, jak wycina. Ja ten wykrojnik bardzo chciałam kiedyś sobie kupić, ale zawsze tak schodziło, a zresztą też nie, nie wszędzie jest dostępny. I dostałam również przywiązany sznureczkiem takim fajnym taguś z, z podziękowaniem za udział w zabawie od Ushi. I taguś jest śliczny, kolorowany przez, przez Ushi. Tu się błyszczą te gwiazdki, to wszystko chyba przez maskę i tuszowanie i, i stempelek, i po prostu jest to piękny, piękny taguś, piękna praca. I bardzo Ci, Ushi, dziękuję za, za to wyróżnienie i za tą, za tą e, nagrodę. E, no, to tyle, tyle na ten temat. A tutaj, jak widzicie, e, w tle są zakupy od Artemisji. E, lubię oglądać jej zmagania mapkowe. E, nie, nie robię kartek e, niestety z tych mapek, ale bardzo lubię oglądać, jak ona tworzy. I podobają mi się jej tekturki. I zrobiła taką, e, taką promocję na nowości. E, była to e, taka paczka e, nowości, e, w, w, które ona obecnie wrzuciła na, na, na swoją stronę, do swojego sklepiku. I słuchajcie, i mm, jest to taki zbiorczy, zbiorcza paczuszka właśnie z nowościami, pokazywała na swoim kanale i na, na, na Instagramie. I stwierdziłam, że bardzo bym chciała je mieć i zamówiłam. Przy okazji zamówiłam kilka innych rzeczy. Tutaj mam taką karteczkę z podziękowaniem za zamówienie. I bardzo Ci dziękuję, Eunika, że tak szybko przyszła do mnie paczuszka. I jeszcze do tego dostałam gratis.
Słuchajcie, dostałam taki śliczny kwiatuszek i listki monstera. I co mnie jeszcze y, mile zaskoczyło, to że w opakowaniach z tyłu są jeszcze elementy do wycięcia. Tutaj mam listki, jeszcze w tym gratisie. Tutaj zamówiłam sobie góry, trzy y, tekturki. Bardzo ładnie to wygląda. I tutaj do tego jeszcze są z tyłu, zobaczcie, elementy właśnie takie podróżnicze. Tutaj napisy sto lat, pięć y, takich y, kompletów. I tutaj zobaczcie, jeszcze do tego już, y, już w sumie jakieś tło i, i są, y, jest gotowa y, praca. Bardzo, bardzo mi się podobają. Wielkość jest taka idealna, jak, jak myślę, także bardzo dziękuję za szybką przesyłeczkę i, i takie piękne gratisy. I, I co jeszcze ja zamówiłam? Może zacznę od, od tego zamówienia takiego małego mojego. Zamówiłam sobie, bo Eunika oprócz tekturek i warsztatów u niej kartkowych, to jeszcze zajmuje się projektowaniem grafik i wzięłam sobie takie trzy grafiki. Tutaj macie też namiary na Eunikę. Oczywiście będą również w opisie. Ona fajny, taki papier ma bardzo fajny, taki śliski. Ładne te kolory, takie stonowane, ale bardzo wyraźne elementy. I tutaj mamy takie jesienne, bo w zasadzie jesiennych to, to nie mam taki, taki grafik do wycięcia. Takie piękne kwiaty wiśni, no są cudowne. Piękne, duże elementy do, do wycięcia. I tu takie słoneczniki i pszczółki i, i bardzo, bardzo mi się podobają. Super. I, I tak jak Wam powiedziałam, zamówiłam taki jeden zestaw z tekturkami i do tekturek były również w nowościach grafiki. I to był taki, taka paczuszka promocyjna w cenie pięćdziesiąt procent normalnej ceny. Jeśli by się to przyjęło, mam nadzieję, że się przyjmie, <laughs> tego Ci życzę, Eunika, to, to będzie co jakiś czas robiła takie promocje u siebie w sklepie. I zacznę może od grafik, które, które są w zestawie, bo tu są głównie tekturki, ale są też grafiki. I jest taki, takie są grafiki. Będę może w tą stronę pokazywać, żeby było dobrze widać. Wielkanocne elementy do wycięcia, bazie, kwiatuszki, tutaj takie ptaszki.
Takie walentynkowe, jak to ona mówi, miłosne misie. Miłosne. Będzie warsztat z, z karteczką z wykorzystaniem tych właśnie grafik. Bardzo fajne. Urocze miśki takie. Taki zestaw dziecięcy, dziecięce marzenia. Fiolet, zieleń delikatna. Bardzo ładne. I jeszcze, jeszcze, jeszcze taki, taki zestaw, medycyna. Tu mnóstwo elementów właśnie takich medycznych i tabletki, i strzykawka, i, i nawet serce czy, czy płuca. Bardzo fajnie, fajna grafika tych płuc z roślinnym motywem. I jeszcze taki, takie piwonie, bardzo ładne. Pamiętam, jak byłam mała, piwonie mieliśmy w ogrodzie. Pięknie kwitła piwonia. I tutaj jeszcze takie listeczki, listeczków nigdy za dużo, więc, więc super. I to jest w to było w zestawie właśnie te, te pięć zestawów grafik, elementów do wycięcia. I tekturki. Tekturki po prostu no, rewelacyjne. Mnóstwo, mnóstwo różnych cudownych wzorów. Ja nie miałam jeszcze przyjemności używać tekturek Euniki. W ogóle mało używam tekturek. Stwierdziłam, że to był, będzie dobry może <laughs> pretekst do tego, żeby zacząć. W końcu, tak sobie obiecałam. I po kolei mm, pokażę Wam, co tu mamy. Baloniki, no są po prostu cudowne. Taki balonik. Ten zestaw ma po prostu wszystkie, wszystkie tekturki, które Eunika w, w tym momencie wprowadziła. Taki mały zestaw wszystkich nowości. Właśnie w promocyjnej cenie. Bardzo fajny. Bardzo fajny, bardzo ładne. Nie za duże, nie za małe. E, tutaj mamy takie listki. No te gałązeczki są przepiękne. Można je pociąć yy, i osobno używać, a można yy, taką całą, jakąś większą kompozycję. Śliczne są. Tutaj mamy globus. Tu mamy policję, odznakę. Gdzieś tu są jeszcze, jest pan policjant. I jeszcze są kajdanki, bo widziałam. Zaraz wam pokażę. Coś mnie zakatarzyło. Także super, od razu jest super zestaw elementów.
Do wykorzystania na, na karteczce czy gdzieś. Tutaj taki, taki element bardzo fajny. Tutaj piłka świetna. Tu jest jeszcze jeden balonik, króliczek. <laughs> Tutaj są panie ćwiczące. To jest taka pani, taka pani i jeszcze, i jeszcze taka. Bardzo fajne. Eunika ma wprowadzić jeszcze więcej tych elementów, jeśli, to, to jeśli, jeśli by się przy, przyjęły, to, to będzie ich więcej takich um, ćwiczących pań, może panów. Tutaj mamy takie, takie cosie. To jest jakby bateria, która jest tam zużyta nie do końca do wykorzystania. Bardzo ciekawe. Tutaj mamy taki dekor, taka tekturka. Tu mamy takie coś, no to jest śliczne. Bardzo ładne i takie, takie idealnie na kartkę. Bardzo ładne. Tu mamy dwie latarnie, mniejszą i większą. Tu mamy taki element i drugi tak jakby kawałek serwetki. Dwa takie elementy super śliczne są. Taki coś. I tutaj mamy jeszcze taki balonik ładny, uroczy, malutki. A, tu jest jeszcze do tego policyjnego zestawu broń. Tu mamy jeszcze tak, e, napisy album. Różne czcionki, różne wielkości. Bardzo mi się podobają. Również nie mam takich napisów. Ostatnio robiłam album i w zasadzie dałam nazwę kolekcji, z jakiej korzystałam, a nazwę, a album jest, myślę, taki uniwersalny. Także bardzo, bardzo fajne tekturki. Zobaczcie, ile ich, ile ich jest, tylko korzystać. I jeszcze ja sobie to będę odkładać może. I jeszcze słuchajcie, takie, a tutaj mamy o takie coś śmieszne bąbelki. Mamy jeszcze tu jakąś gwiazdeczkę. I mamy banerki takie, ono, takie, o, bardzo ładne, delikatne, takie, takie, no śliczne są. <laughs> Na imprezkę, na urodzinki. I jeszcze, o, jeszcze taki.
A teraz są tutaj jeszcze takie, zobaczcie, jakie piękne są tekturki. Taki nierówny kształt i, i różyczka. Bardzo ładne. Serduszko z kwiatkami na dzień mamy na przykład. Piękne. Tutaj mamy taką większą wersję. Chyba, no, no nie, <laughs> całkowicie inne. Ale też bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Tutaj zobaczcie, jakie to ładne na wiosnę. Śliczne. Jeszcze taka tekturka. No mam nadzieję, że będę tego w końcu używać. Aż się chce siadać i, i tworzyć. <laughs> Jak zawsze mówię, a potem nie tworzę. No śliczne, o, zobaczcie, tu i listeczki, i, i kwiatuszki. Piękna. Piękna tekturka. Dziewczyny embosują, można je kolorować różnie. Super, bardzo, bardzo dziękuję Eunika za, za szybką przesyłeczkę i za promocję. I Was zapraszam do, do zajrzenia do Euniki, do sklepu, może na kanał. Wiem, że, że nie, jeśli są osoby początkujące, to, to ja pamiętam, jak zaczynałam, to lubiłam zaglądać właśnie na różne kanały, również takie, w których tworzone są prace z mapek. Wybaczcie, że tam się ostro gdzieś tam odjechała. Także, także tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje małe zakupy Wam się podobają. Dziękuję e, e, Ushi jeszcze raz <laughs> za piękny prezent i Wam dziękuję za to, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmiku. Dużo zdrowia Wam życzę i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!